Dzisiaj rozpoczynają się ferie. Specjalnie z tej okazji przeprowadziliśmy badanie. Zapytaliśmy rodziców, w jaki sposób e, dzieci spędzą e, zimowy wypoczynek. Około siedemdziesiąt procent dzieci w czasie ferii pozostanie e, w swoim mieście. dziesięć procent spędzi ten czas na zorganizowanych formach wypoczynku w, w swojej gminie. Około trzydzieści siedem procent spędzi ten czas w domu. To, czy zostanie się w domu, zależy od tego, czy ma się starszego brata lub siostrę. Ferie poza domem spędzi około dwadzieścia procent dzieci, sześć procent wyjedzie samo, natomiast piętnaście procent wyjedzie ze swoimi rodzicami. Jeżeli wyjeżdżają z rodzicami, częściej są to wyjazdy zagraniczne, co oczywiście nie stanowi większości wyjazdów. Jeżeli jedziemy, dzieci pojadą same, to albo pojadą do rodziny, albo na zorganizowane formy wypoczynku. Najczęściej samodzielnie wyjeżdżają dzieci, które są jedynakami. Najprawdopodobniej wynika to z faktu, że wydatek na jedno dziecko powoduje, że rodzicom opłaca się pozostać w pracy i wysłać swoje dziecko na zorganizowany wypoczynek. W przypadku, kiedy zwiększa się liczba dzieci w gospodarstwie domowym, rzadziej pojawiają się deklaracje wyjazdu samodzielnego dzieci. Analizując deklaracje naszych badanych dotyczących środków, które są skłonni przeznaczyć na wypoczynek zimowy, okazuje się, że różni się to znacznie od tego, co deklarują w ramach letnich wakacji. Prawie czterdzieści procent badanych jest skłonna wydać nie więcej niż pięćset złotych na zimowy wypoczynek. W przypadku deklaracji dotyczących wakacji te kwoty są dwu-, trzykrotnie wyższe. Rzadziej też deklarują chęć brania urlopu w tym ter-, w tym terminie. Około dziesięć procent badanych stwierdziło, gdyby, że gdyby ferie odbywało się w innym terminie, to byłaby większa skłonność do mm, spędzenia tego mm, okresu poza domem. Niezależnie od tego, czy na ferie pozostaniemy w domu, czy wyjedziemy poza miasto, życzę wszystkim udanych ferii i bezpiecznego spędzenia tego czasu.